Szanowni Państwo, witam Was w kolejnym materiale. Jest mi niezmiernie miło gościć ponownie firmę RRCustoms i ich produkt, który jest wheel cleanerem, czyli cleanerem do felg o nazwie Neon. No i co, moi drodzy, nie przedłużając, ja Was zapraszam do praktycznej części tego odcinka, a po tej części praktycznej troszeczkę podsumujemy sobie ten produkt. Także zapraszam Was do oglądania.
Moi drodzy, RRCustoms, przez jednych kochani, przez innych znienawidzeni, jedni używali, komentowali, inni komentowali, a nie używali. I to jest jakby tutaj, pokazuje też, nie wiem, taki mocny przekrój polskiego społeczeństwa. Ale nie będziemy tutaj się teraz wypowiadać na temat ludzi, o tym, co oni gadają, bo oczywiście plotka plotkę niesie, ale ten produkt zrobił na mnie duże wrażenie i pewnie na Was też, bo to Wy zasugerowaliście, żeby go zrecenzować jako pierwszego wizualnie. Kolor na felgach, tak jak piana aktywna od Detarnera, czyli ten neonowy kolor Fluofoam, bardzo fajnie to wyglądało. Tutaj mamy odpowiednik w przypadku wheel cleanerów o delikatnie zasadowym pH, ponieważ produkt miałby być bezpieczny dla felg z gołych stopów, aluminiowych, polerowanych tam i tak dalej, więc uważam, że to pH nie będzie zbyt wysokie. Też w jego pracy nie było widać, że zrobił on praktycznie wszystko za nas, bo felgi nie były jakoś mocno brudne, ale w dwóch przypadkach poradził sobie dobrze i tutaj nie ma do czego się przyczepić. Zapach bardzo mocno wyczuwalny, nie jest nachalny, ale każdy, kto powącha po odkręceniu butelki, będzie w stanie stwierdzić, co to jest za owoc, a ja Wam podpowiadam, że jest to czarne winogrono i nuty zapachowe, które RRCustoms wprowadziło do swoich nowych produktów z serii Bad Boys, są bardzo charakterystyczne i chyba tylko jedna firma na polskim rynku do tej pory zrobiła takie dobre zapachy do swojej chemii i jest to duży plus. Szata graficzna, zapach, oczywiście opakowanie. Nie jest to już RRCustoms seria Car Wash, którą wszyscy bardzo mocno pogrzebali, jakby wrzucali wszystko do jednego wora. W tym przypadku mamy bardzo podobny schemat do innej konkurencyjnej firmy, która kiedyś wstawała na polskim rynku. Wyglądało to dobrze. Trigger Canyona, czarna, prosta butelka półlitrowa jest schludnie, czytelnie i gustownie. Myślę, że nie będziecie mieli czego się wstydzić, jeżeli postawicie tego typu produkt na swojej półce. No i co, moi drodzy, ja jestem bardzo rozochocony i bardzo ciekawy kolejnych produktów. Wąchałem praktycznie wszystkie, nie na wszystkich jeszcze zdążyłem popracować, ale jestem bardzo ciekawy, jak to wypadnie. Na razie zapowiada się bardzo dobrze i uważam, że wiele osób powinno sobie posypać głowę popiołem i zwrócić honor, bo no niektóre produkty po prostu na to zasługują. Nie tylko w przypadku akurat RRCustoms. I też powiem Wam tylko na koniec, że nikt mi nie zapłacił za to, żebym tak wychwalał ten produkt. On jest po prostu dobry, a żebyście Wy się o tym przekonali na własnym samochodzie, po prostu musicie go kupić i sprawdzić sobie na swoich kołach. Także, szanowni Państwo, tutaj leci subskrypcja, łapka w górę i tak dalej. A ja dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam za poświęcony czas i mam nadzieję, że zobaczymy się już niebawem w kolejnych materiałach. Na razie.